Przyszedł mi ten brykiet torfowy. Brudzi jak 150. Trochę jest połamany, ale jest twardy. Ja to jeszcze nie widziałam takiego brykietu. Tak wygląda. Ja wam później podam ceny, bo nie pamiętam po prostu. Mam za dużo na głowie ostatnio. Taki przyszedł na próbę. Tam w komentarzach widziałam, że piszą, że po prostu na noc to kładą i to trzyma ciepło. Że z tego jest trochę popiołu. Natomiast tutaj mi przyszedł ten dębowy. Fajne takie zbite są. Podobno są bez żadnego lepiszcza. Że są tak dobrze zbite bez, wiecie, takiego kleju, bo ten klej to jednak za ładnie nie pachnie, nie? Zaraz jeszcze wezmę. Wezmę to, otworzę i dzisiaj będę tym paliła. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bo ja to jeszcze, wiecie, ja to jestem... No, taki klocki. I tego dwa kartony, 40 kilo się teraz nanosiłam, tamtego 20. Nanosiłam się tego, teraz muszę to poprzekładać. No i będę palić i jak mi się uda, to nagram. Zobaczymy. No ten się nie rozpada, tamten trochę rozpadnięty i w ogóle tak przyjechał w takim beznadziejnym opakowaniu w samej folii, a to ładnie w kartonie tutaj są takie uchwyty. Ledwo to wyjęłam, bo mi to przyszło do paczkomatu, nie? Dobrze, że były na dole, bo zazwyczaj mi na przykład karmę dla psów to albo dla kur, bo czasami zamawiam przez internet, to mi przychodzą i są na samej górze, więc trochę się męczę z tym wyjęciem tego. No i dobra, będziemy palić. Dzień dobry. Jest następny dzień. Tyle zostało. Drewna bardzo nie wkładałam, tam takie 3 szczapki. I zostało tyle. Popiół tutaj już był, tego popiołu z... No, nie jest zbyt dużo z tego wszystkiego, co ja wczoraj wrzuciłam. Dużo tego nie było, ale jest rano, po 6, no i żar. Żar jest. Zaraz może jeszcze dołożę tego.
Torfu. O, dołożę torfu. I dołożę tego dołożę. I zobaczymy, czy to się rozpali. Jak ryjek się bawi. Jak ryjek się bawi. Obcięłam mu pazurki. Tak? Dał sobie obciąć pazurki. Jest bardzo grzecznym kotkiem. Masz rybkę. Rybkę mu kupiłam na Action. Bardzo ją lubi. 3 złote kosztowała. Nie wiem, chyba teraz jeszcze są te rybki. No pobaw, pobaw. A jak bawi, o. Zabawowy ryjuś. No, co tam rybka? Ma ogon. Ogonek ma. Ogonek. Ogonek ma. Nie mogę się odzywać, tak? A tutaj mamy, o, panienka biała przyszła. I oczywiście składałam pranie i ona oczywiście na praniu, nie? Mała. Mała. O, Ryjeczek się zajmuje tutaj swoją rybką. Tak, swoją rybką się zajmujesz, tak, ale ona fajna jest ta rybka. O Boże. Takie miękkie muszę mu kupować te zabawki, no bo inne to wiecie. Nosek będą podrażniać. Przepraszam, dziurkę, bo on nie ma noska, tak? No, moje dzieci. No co? No, no. Mój kochaniutki. Jak dzieciaczek jesteś, tak? Kociaczek, dzieciaczek. O, i mamy, który... A co ty tutaj tak? My mamy tutaj godzinę, jeszcze 6 nie ma. A ten pan ma tutaj zabawki i się zabawia. Tak? Tak? W środę te rybki będą po 3 złote, chyba jeszcze dwa rodzaje. W Action. Tak ją lubi, nosi, chodzi z nią. Kotkowi zabrał, muszę kupić jeszcze. Chyba czerwoną jakąś jeszcze taką widziałam, grubszą może. Tą ryjkowi oddamy, co? <laughs> Co? Ojej, ojej. No wiesz? Ty idź do spania, ja ci mówię. Do spania. Masz, no. Zaraz padnie, a ja będę musiała wstać do szkoły, Iwo. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Powiedz dzień dobry. Jezu. Tak, dzień dobry. Mam na imię Elmo. Urodziłem się i kiedy oni mówili? 26 sierpnia. Ech. Tak, chyba ich 6 było, tych maluchów. Powiedz coś. Lubi jeździć samochodem. <laughs> Codziennie Iwo odwozimy do szkoły i przywozimy ze szkoły, tak? No, o, muszę kończyć. I to jest, słuchajcie, niemiecki z kaukaskim. Moim zdaniem takie mieszanki są najlepsze. Dlatego wiadomo, że chów wsobny nie istnieje w tym momencie. Duża szansa, że pies w przyszłości nie będzie miał tych jakichś różnych wad. O te takie większe, molosowate to mają problemy ze stawami biodrowymi, dysplazję stawów często. No i tak, takie buty. Potrzebny mi jest taki pies, gdyż no wiadomo, tutaj ja blisko lasu mieszkam i po prostu on ma takie wielkie to futro, jemu jest ciągle gorąco. Tak, Niutku? Ma na imię Elmo. Iwo mu dał Elmo, na imię Elmo. Jak Iwo był malutki, to ja mu ciągle włączałam tą bajkę. Elmo. To jest z ulicy Zamkowej. To nie jest stricte ulica Zamkowa, tylko właśnie takie dla dzieci takie bajeczki. To mniej więcej 20 minut jeden odcinek chyba trwa. Elmo, rysunkowo, taki zwykły. Wnusia mi na samochód weszła. No i ma na imię Elmo. I on na tym, Iwo na tym Elmo się nauczył liczyć. Liter się nauczył, także ta bajka dużo korzyści przyniosła. No i on to Elmo, to zawsze lubił tego Elmucha. I teraz Elmuchem go nazwał. Elmo, nie Elmuch. Swojego psa. No. Śpi. Dobra, idziemy do... Bo przyjechaliśmy ze szkoły, idziemy nakarmić zwierzaki, bo jeszcze nie byłam, a to jest już 8, kurczę. Proszę, jak się rozkłada, proszę. Proszę. Niedźwiadku. Śpij, śpij jeszcze.
Te stopy. Tak siedzę sobie w samochodzie. I po prostu ja mam tutaj tyle ptaszorów, tyle tego wszystkiego, że po prostu muszę zacząć już robić karmnik. Bo tak, sikorki. Sikorki są, mazurki, wróble. Widziałam jakiegoś maluszka beżowego, ale co to jest, to ja nie wiem. Mnóstwo tutaj tego wszystkiego lata. Naprawdę. Naprawdę. Kolejna amanita. Kolejny. O Boże, śliskie mam ręce, nie mogę podnieść. <laughs> Ale jak pięknie pachnie, Boże. Jeszcze trochę trzeba podsuszyć. Tutaj jest jeden podgrzybek, który też jeszcze musi być. No, jeszcze. No i tak suszę. Wspaniale pachną. Wspaniale. Myślę, że jeszcze pójdę na to. I <clears throat> może więcej tych kremów zrobię, mazideł, bo one naprawdę są fajne, szczególnie do twarzy. Przynajmniej mojej. Mi pasują, także już niedługo będę robiła ze świeżych. Mamy o taki toster. Papier do pieczenia. Teraz jeszcze tu podwyższę trochę może. Papier do pieczenia i mamy kaszankę. <laughs> Nie chce mi się patelni odpalać, naprawdę. Chociaż w sumie chyba na patelni też można na tym, nie? Na tym papierze. To są te trójkąty. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I co? I zamykamy. I czekamy. Ja zawsze czekam dłużej, niż to zielone się zapali. O. No i elegancko. Sam raz jest. Sam raz. O, mięciuchna. Mięciuchna przekładamy. To jest taka swojska. I tam kiedyś jakieś robili takie Publiczne sądy i stwierdzili, że kaszanka to jest... Może tej kaszy za dużo tutaj, ja tu nie lubię za dużo kaszy. Kaszanka, czy tam krupniok, nie wiem jak tam się gdzieś mówi, jest takim polskim superfood, dlatego że posiada dużo żelaza, magnezu i okrzyknięto ją superfood. No, ja tam jestem za tym na przykład, bo jakaś też afera wyszła, że dzieci w przedszkolu jedzą kaszankę. No niech jedzą. Kiedyś dzieci jadły kaszankę i jakoś, wiecie, zdrowsze były, nie? Mniej alergii i w ogóle. To jest taka swojska. Tutaj nawet tak się fajnie przypiekła. Swojska kaszanka. No i co? I teraz wywalamy ten papier, jak to wszystko z tym dwoma rękoma zdejmę i po kłopocie. No. <laughs> Polecam. Jeszcze pomidory mam koktajlowe. Muszę do ogródka iść. Chciałam Wam serdecznie podziękować za 2000 subskrypcji. I dziękuję wszystkim za nowo przybyłym. Mogę tu nagrywać. Na parkingu jestem pod Biedronką. Dziękuję wszystkim nowo przybyłym. U mnie na kanale znajdziecie <laughs> wszystko, po prostu wszystko. To takie o wiejskie życie, bez zadęcia, po prostu pokazuję jak jest. Takie, wiecie, no zwykłe, prawdziwe życie. Dzielę się z wami różnymi przepisami. Ostatnio właśnie zobaczyłam, że film o amanicie dużo dał subskrybentów, no i już amanita jest w tej chwili przeze mnie zbierana. Muszę się wybrać w jedno tutaj miejsce i po prostu ogarnąć temat. Już jest trochę suszona, jeszcze nie mam kilku składników do kremów i tych mazideł, ale to już niedługo i będziemy sobie robić. Dzisiaj jak się wyrobię i jak mi pozwoli, bo nie mogłam się połączyć ostatnio w ogóle. Wywalało mnie, po prostu nikt nie widział, że mam live'a. Czy to mnie wywalało, czy to co się działo z tym, ale nie mogłam się w ogóle połączyć. I po prostu zaktualizowałam wszystko. Telefon, YouTube, YouTube Studio zaktualizowałam. Nic nie pomaga. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Może dzisiaj z tego Chromebooka sobie jakoś dam radę, ale to będzie pewnie kijowa kamerka tam chyba jest. No nie wiem, no zobaczymy.
Już dawno nie byłam na live z wami właśnie, moimi subskrybentami, bo będzie tylko dla subskrybentów. Także na przyszłość to ja bardzo proszę o subskrypcję i oglądanie tych nieszczęsnych reklam. No, po prostu ich nie... Można tam chyba jest nie wiem ile sekund, żeby je obejrzeć. Tych długich nie musicie oglądać, ale to YouTube właśnie płaci za reklamy, nie? Teraz mam taką sytuację życiową, a nie inną i po prostu każdy grosz mi się teraz przyda, szczególnie na odnowienie, ogarnięcie <laughs> tego całego tam mojego przybytku, no bo muszę to zrobić przed zimą wszystko. No i tyle. No i mam nadzieję, że spotkamy się dzisiaj na live, on będzie trochę później. Za jakieś, co może wyniknąć na live'ie, to wyniknie. Ja już nie będę, słuchajcie, patrzyła na to, co do tej pory patrzyłam. Trudno, najwyżej wszystko pójdzie w świat, to co się u mnie dzieje. Trudno. Dobrze, to ja już kończę. Jeszcze raz dziękuję za te subskrypcje. I tak jak mówię, amanitę trzeba będzie poruszać, bo to jest święty grzyb, że tak powiem. Nawet widzicie, ile subów <laughs> przybyło przez amanitę. Dobra, kończę i trzymajcie się. Do live'a dzisiaj, mam nadzieję, i do następnego filmu. Pa, pa.